Czego wy ode mnie chcecie?
Gdzie jest Nikola Stubiecka?
A skąd ja mam wiedzieć?
Porwał ją pan?
Nikogo nie porwałem, o czym pani mówi?
Proszę pana, fakty są takie, że miesiąc temu stracił pan pracę u swojego byłego pracodawcy i może chciał się pan na nim zemścić, miał pan długi.
No i co z tego?
Obserwował pan jego dom. To porwał pan tę dziewczynę, żeby zemścić się na swoim byłym pracodawcy i zdobyć pieniądze?
Nie, jeszcze raz powtarzam, nikogo nie porwałem.
To po co obserwował pan jego dom?
Wściekły jestem na niego, że mnie wylał z roboty. Chciałem się na nim zemścić. Wpieprzyć mu tylko chciałem. Ale nie miałem odwagi.
Gdzie pan był przedwczoraj wieczorem?
Pojechałem na działkę.
Sprawdzimy to.
Wiem, że mi nie wierzycie. Ale przysięgam, nic nie zrobiłem jego córce. No nie dość, że drań wylał mnie z roboty w tak ciężkim czasie, zostawił bez środków do życia, to teraz przez niego mam problemy.
No, wreszcie.
Daruj sobie. Jak?
Seat Toledo. Porzucony na poboczu na osiedlu ogrodowym, ale ani śladu porwanej dziewczyny, chłopaki przeszukują teren.
No ale... Znalazłeś coś w środku?
No właśnie nie.
No ale nic? Żadnych śladów krwi, szarpaniny, nie wiem, sznura, knebla, cokolwiek.
Dziwne, co nie? Zwłaszcza, że to jest samochód, którym porwano dziewczynę. Zgadza się model, lakier, <laughs> ślady opon są identyczne jak te zabezpieczone na miejscu porwania.